Powiem Ci, dlaczego nie powinieneś trzymać diety, dosłownie, dlaczego masz nie być na diecie, dlaczego powinny być w Twojej diecie, a w zasadzie muszą być w Twojej diecie produkty typowo takie, powiedzmy, niezdrowe, czy rekreacyjne, czy nawet jakieś słodycze, czy nawet jakieś fast foody. No, będzie się działo, ale oglądaj do samego końca, bo to jest mega, mega ważne. Jeżeli chcesz schudnąć na lata, to musisz to wiedzieć.
Jedno z ostatnich przypomnień. Tylko do soboty, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć możesz zapisać się do mojego programu. Po tym terminie zamykamy zapisy. Zniżka osiemdziesiąt pięć procent przepada, całe prowadzenie przepada, więc jeżeli chcesz zgubić brzuch, mieć więcej energii, lepiej się czuć, zmienić sylwetkę, zapisz się koniecznie teraz, bo później nie będzie już możliwości, więc widzimy się po drugiej stronie. Trzymaj się.
I jeszcze chcę tak ustosunkować kwestię, co to znaczy właśnie te czyste jedzenie, brudne jedzenie, restrykcyjna dieta. E, tak podejdźmy do tego standardowo, że no, czyste jedzenie to jest tak trochę jak jedzą kulturyści, kurczak, ryż, brokuły. Czyste jedzenie to jest to, że eliminujemy niektóre produkty z diety i mówimy, że coś jest na przykład złe, że no to może być w diecie, to jest dobre, tak, yy, bo jest zdrowe, a to na przykład jest niezdrowe, bo to są, nie wiem, tego nie może być w diecie. Żelek Haribo na przykład nie może być w diecie, bo to jest złe, bo to jest cukier. Tego nie możesz jeść, bo tego po prostu umrzesz, że tak powiem przysłowiowo. To jest według mnie takie podejście, które będę omawiał. I zaczniemy od takiego fajnego badania, które znalazłem. Linki tutaj będą poniżej. Zapytano osoby, czy czyste jedzenie jest zdrowe, czy jest super, czy, czy powinno być. Wiecie, taka restrykcyjna dieta. I osiemdziesiąt osiem procent osób powiedziało tak, że to jest super, tak powinno być. Tylko dwanaście procent osób powiedziało, że to jest złe. I właśnie po to jest to całe nagranie, żeby ci wyjaśnić, że te osiemdziesiąt osiem procent osób się myli. I to nie jest tak, że właśnie zdrowe jedzenie, czyste jedzenie, jedzenie fit cały czas jest dobre długofalowo, bo okazuje się, że nie jest. I właśnie teraz Ci pokażę argumenty, dlaczego tak jest, dlaczego powinny być te teoretycznie złe rzeczy w diecie. I zacznę od kwestii, która według mnie jest bardzo często pomijana przez dietetyków, przez trenerów, i to jest kwestia psychiki i normalnego funkcjonowania. Jedząc czysto, że tak powiem, odpada nam kawał naszego życia, kawał naszego życia z ludźmi, dosłownie. Czyli mamy święta, tak, mamy wyjazdy, mamy wakacje, mamy x rzeczy, spotkania ze znajomymi i my jedząc czysto, nie możemy sobie pozwolić na, na jedzenie tego, co jedzą tamte osoby. Jesteśmy troszkę obok tej grupy i to wpływa na naszą psychikę, to wpływa na nasze życie i to wpływa na to, że czujemy się często gorzej, po prostu. Nasza psychika na tym cierpi i prędzej czy później w naszej głowie pojawia się coś takiego, że no kurde, to jest ciężkie, tak? Ja chcę sobie jeść normalnie, iść gdzieś tam ze znajomymi i zjeść coś z nimi, a nie, nie wiem, wyciągać pudełka. I, i to jest bardzo ważna kwestia psychiki i niszczenia tej psychiki przez taką czystą dietę. I okazuje się, że to wcale nie jest konieczne, że takie restrykcyjne podejście, te pudełka nie jest konieczne, ponieważ spadek wagi, zmiana sylwetki, czy to na czystym jedzeniu, czy to na tylko zdrowym jedzeniu, jest taka sama.
I teraz jeżeli mamy odpowiedni bilans kalorii, odpowiednią ilość białka, odpowiednio to jest wszystko skomponowane, czy my czasu do czasu jako węglowodany, tak, jako źródło węglowodanów, źródło później cukru, tak, czy rzucimy to, czy rzucimy to. To dla efektów sylwetkowych nie ma znaczenia. Więc czemu sobie nie wrzucić czasem tych żelek, tak? Ja cały czas mówię o żelkach, po prostu lubię i je mam w diecie, ale wiecie, o co mi chodzi. Dla efektu sylwetkowego długofalowo nie ma znaczenia, więc po co katować swoją psychikę? I żeby nie było, że ja tak sobie mówię, to przechodzimy do kolejnego badania, w którym okazuje się, że jedzenie właśnie czyste to nie jest najlepsza strategia żywieniowa. Było badanie, gdzie zabrano dwie grupy osób. I w jednej grupie osoby mogły jeść chleb, w drugiej grupie osoby musiały zrezygnować z chleba. Miały podobną kaloryczność, podobne tam zasady diety, tylko różnica była taka, że ktoś musiał wyeliminować chleb, jakaś jedna grupa. I co się okazało po jakimś czasie, że w grupie, w której był wyeliminowany chleb, czyli jakaś rzecz była zabroniona, ponad dwadzieścia jeden procent osób zaprzestało tej, tej diety, odechciało im się działać, jakby zrezygnowało. A w grupie, w której był chleb, to było tylko sześć procent. No i porównajcie sobie, to jest cztery razy więcej osób, eliminując jedną rzecz, jeden chleb, tak? Jedną, jed-, jeden produkt, już ta skuteczność diety, to trzymanie się diety, to wyłamywanie się z diety, z jakiegoś właśnie protokołu dietetycznego było kilkukrotnie różne. Więc co by było, gdyby nie tylko eliminować chleb, ale eliminuj to, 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 to i to i nie możesz tego jeść. To długofalowo powoduje, że ludzie się wykruszają z diety, że się nie trzymają, że im się odechciewa, no i po prostu nie mają efektów, tak? I znowu y, starają się, eliminują coś i wracają, i wracają. Więc najlepszym <laughs> rozwiązaniem tego jest, jest nieeliminowanie tych właśnie przez wiele <laughs> uważanych złych produktów, bo ktoś w swojej teorii powiedział, że nie można jeść chleba i nie można się odchudzać. No i to jest tylko jakaś tam teoria czyjaś, a to nie jest prawda. I jeszcze jedno badanie, gdzie porównywano restrykcyjną dietę z elastyczną dietą. Restrykcyjna dieta to trzymanie się określonych godzin, trzymanie się określonych zasad, to tylko takie produkty, takie zasady powiedzmy restrykcyjnej, yy, skrajnej diety. Większość osób, które są na diecie, tak, tak działa. I elastyczne podejście, czyli możliwość zamiany produktów, możliwość jedzenia czegoś innego, możliwość zamiany godzin. Takie luźne podejście do diety, to co powiedzmy ja propaguję, o czym też często mówię. No i porównano te dwie grupy i okazało się, że po roku takiego podejścia grupa, która miała elastyczne podejście, więcej schudła, lepiej się czuła i dalej jakby była na tym podejściu. A w grupie restrykcyjnej było dużo więcej porażek, dużo więcej osób, e, Waga gdzieś tam poszła do góry, tak, bo się wyłamało z diety, czyli był jasny kierunek, że no, to elastyczne podejście jest skuteczniejsze, tak, więcej osób daje sobie radę, więcej osób trzyma się tych założeń, bo jest to po prostu prostsze i, i, i bardziej te osoby mogły długofalowo na tym jakby być, czy tych zasad się nauczyć. I co jest ważne, porównano też te grupy po zakończeniu tego, tego procesu po trzech latach i było to samo. Te osoby, które były w tym elastycznym podejściu, nierestrykcyjnym, dużo lepiej utrzymały sylwetkę, więcej schudły, dużo, dużo więcej utrzymali tej wagi, a te osoby, które były w restrykcyjnym podejściu, tam było dużo, dużo gorzej. Pokazałem Wam kilka badań i to są badania, jakaś duża grupa osób. Ja jakby lubię patrzeć na badania, bo to coś pokazuje, ale tak samo jest tak naprawdę ze mną, <laughs> było ze mną, tak samo jest z wieloma moimi podopiecznymi, pracując z ludźmi, widzę dokładnie to samo. I najfajniej to pokazać też na podejściu kulturystycznym, przygotowania do zawodów. Często to podejście kulturystyczne jest właśnie takie skrajne, restrykcyjna dieta, jak ktoś się przygotowuje do zawodów, robi super formę, chudnie, a później jest etap boom, odbicia, jest etap nagle objadania, jest etap e, dużych problemów psychicznych, po prostu. E, ja sam przez to przechodziłem, sam to miałem i to tak non-stop się jakby robiło. Więc widzę to ciągle na przykładach, no mówię, różnych zawodników, kulturystów, osób, które skrajnie podchodzą do diety. I takie podejście często prowadzi do zaburzeń odżywiania, na przykład ortoreksji i, i takiego patrzenia na jedzenie z wyrzutami sumienia, że coś jest złe, że coś jest dobre, do, dosłownie do chorób, z podejściem, do, nastawieniem do jedzenia chorób, które są w głowie, w naszej mentalności. I niestety często nawet takie podejście właśnie mają kulturyści, mają osoby, które skrajnie gdzieś tam działają za swoją sylwetkę i uczą też później dalej inne osoby takiego skrajnego podejścia, ale prędzej czy później coś tam nie wychodzi. Pokazałem Ci na przykładzie badań, na swoim przykładzie, <laughs> na przykładzie swojego doświadczenia, jaki kierunek powinien być według mnie, jaki kierunek jest lepszy, jaki kierunek jest lepszy dla Twojej sylwetki, dla Twojego zdrowia też psychicznego, dla Twojego ogólnego zdrowia, żebyś fajnie wyglądał, fajnie wyglądała, żebyś fajnie się czuł i takie podejście zalecam Ci zastosować. Dzięki temu będziesz fajnie zmieniał sylwetkę, będziesz fajnie chudnął. Pokazałem Ci kilka badań, pokazałem Ci, jak to często wygląda u różnych osób, u kulturystów, u osób, które gdzieś tam się skrajnie odchudzają. Wiedz, że to podejście jest złe. Tak długofalowo nie powinno być. Nie powinniśmy patrzeć właśnie w sposób czarno-biały, zły, dobry, robię, nie robię. To są skrajne podejścia, tak? W tym wszystkim trzeba znaleźć właśnie balans, trzeba dać trochę niedobrych rzeczy, tak? Trzeba jeść wszystko albo prawie wszystko. Trzeba podejść do tego z głową, żeby nasza psychika na tym cierpiała, żeby nasze relacje na tym cierpiały, żeby twoje życie na tym jakby nie, nie cierpiało. I da się to zrobić, naprawdę się da, tylko trzeba krok po kroczku pewne rzeczy się nauczyć.
Gdybyś potrzebował takiej pomocy, wejdź sobie na moją stronę, ja z moim teamem Ci pomożemy. My się właśnie tym zajmujemy, żeby w prawidłowy sposób, w taki zdrowy sposób, zgodny z Tobą, zgodny z Twoją psychiką, robić formę, odchudzać się, fajnie się czuć, a nie tylko wyciąć się, zrobić formę i później się objadać i wrócić do tego, co było, jak to bardzo często wygląda. Więc to by było na tyle i do kolejnego nagrania.